Pani dyrektor, kiedy spotykaliśmy się...
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Panom redaktorom.
Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry pani dyrektor. Kiedy spotykaliśmy się dokładnie 2 tygodnie temu, rozmawialiśmy o tym, że wkrótce również i pani przyjaciele, współpracownicy będą mieli możliwość zaszczepienia się. Udało się?
Udało się w końcu 22, bo pierwszy termin mieliśmy na 19, myśmy się zgłosili jeszcze w grudniu, w połowie grudnia. Udało nam się zaszczepić w czwartek część załogi, a część w sobotę, pierwszą dawką.
Pani dyrektor, no tutaj jeszcze w niedzielę cały nasz rząd mówił, że szczepienia grupy 0, no tak naprawdę one trwają, one są cały czas realizowane, ale wczoraj dowiedzieliśmy się tak naprawdę, że szczepienia grupy 0, czyli tych medyków, osób pracujących w szpitalach, bo to nie są tylko medycy, ale to są również i farmaceuci, którzy pracują w aptekach, to są rehabilitanci, którzy pracują na oddziałach, no, muszą zostać przerwane, ponieważ trzeba szczepić tą grupę 70-80 plus. Czy to jest właściwy kierunek?
Myślę, że nie. Myślę, że harmonogram powinien być przesunięty w czasie, ale nie powinno się już majstrować w tym harmonogramie. Ci, którzy powinni, ja nie mówię, że powinni, nie powinni, ale rozsądek tak nakazuje, żeby zaszczepić po pierwsze tą grupę medyczną, żeby zabezpieczyć z kolei pacjentów, z którymi mamy styczność, a następnie tych, którzy mają niestety szansę na dość ciężki przebieg zakażenia SARS-CoV-2. Nie powinno się dokładać, przekładać, albo powinno się to zrobić wcześniej i tylko regulować w czasie to wszystko, natomiast nie powinno się już teraz na bieżąco, kiedy nie mamy dostatecznej ilości szczepionek, robić takich rzeczy. To znaczy, to znaczy przerwać. To znaczy, że ci, co dostali pierwszą dawkę, to już drugiej nie dostaną. No to trochę dziwne było.
Znaczy komunikat, który jest, mówi o tym, że wszyscy medycy, którzy dostali pierwszą dawkę, no ponoć mają otrzymać, cały czas mówimy ponoć, bo te przepisy zmieniają się z godziny na godzinę, mają otrzymać drugą dawkę, ale między innymi ci, którzy byli zapisani w kolejce na 10 lutego, 12 lutego, no zostali z tych kolejek wyrzuceni, ponieważ no, muszą czekać na swoją kolej, nową kolej.
Mhm.
To już jest w ogóle jakieś kuriozum generalnie, zwłaszcza że nie wiem, jak to będzie potem rozpatrywane przez ministra zdrowia, bo on bardzo karze za niewłaściwe użycie szczepionki. Nawet <clears throat> jeżeli zostanie jakaś dawka, z którą nie wiadomo co zrobić, bo to wiadomo, że po rozpuszczeniu szczepionka może być użyta do 12 godzin. I szkoda zmarnować tej jednej dawki. Poda się komuś spoza grupy, to naprawdę świat się nie zawali, a szczepionka się nie zmarnuje po prostu. No i potem się robi z tego wszystkiego afera niepotrzebnie zupełnie, wydaje mi się.
Pani dyrektor, o tym, o czym mówimy, o powadze tej całej sytuacji świadczy między innymi liczba, pełna liczba, którą wczoraj również udało nam się ustalić. Ponad 120 medyków, to są pielęgniarki, lekarze, to są pracownicy w ogóle służby zdrowia, niestety nie doczekali podania tej szczepionki. To bardzo smutna informacja.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, ale mają szansę jeszcze, bo...
No ci ludzie już nie mają, bo oni nie żyją, oni po prostu zmarli ze względu na zakażenie.
Aha, nie doczekali, przepraszam, nie zrozumiałam. Nie zrozumiałam.
To pokazuje tak naprawdę problem cały, który jest dzisiaj z tymi szczepionkami.
Dokładnie. I ja nie mówię, że my musimy być zabezpieczeni, bo jesteśmy jacyś lepsi, tylko jesteśmy bardziej narażeni na zakażenie i średnia wieku jest taka, jaka jest i też jesteśmy tą grupą, która może przejść zakażenie dość ciężko.
Pani dyrektor, również 2 tygodnie temu rozmawialiśmy o tym, że pani jednak powiedziała, że tak, będziemy szczepić mieszkańców gminy Lubawka na koronawirusa. No dzisiaj wiemy, że nie ma szczepionek, ale nie ma również decyzji o wpisaniu chociażby przychodni w Lubawce do tej rządowej mapy punktów szczepień.
Nie ma jeszcze decyzji, ale i tak nie ma szczepionek, więc tych szczepionek wystarczy do końca marca póki co, biorąc pod uwagę to, co mamy. Natomiast no, szczepienie w takim tempie 30 dawek tygodniowo na przychodnie to jest trochę wolno. To jest raz. My cierpliwie czekamy. Ja mam nadzieję, że dostaniemy tą akredytację, że zostaniemy wpisani w listę i będziemy mogli dopomóc jeszcze w wyszczepieniu tym populacyjnym. Natomiast trochę mnie martwi to takie brak takiej uregulowania stałego i ciągłe zmiany. Szczepimy tych, szczepimy tych, pacjentów nowotworowych, ale nie wszystkich, bo tylko tych, którzy mają świeżo rozpoznaną chorobę i są niedługo leczeni, natomiast ci, którzy są w trakcie leczenia, oni będą szczepieni później, w późniejszej kolejności.
Pani dyrektor, czy w poniedziałek rano pod pani przychodnią ustawiali się ludzie, którzy chcieli zapisać się na szczepienie?
Nie, bo to jest mała miejscowość. Przecież wszyscy wiedzą, że akredytację otrzymała przychodnia w Gambicie. My tam, zresztą myśmy dostawali dość dużą ilość telefonów i kierowaliśmy pacjentów, czy to do Kamiennej Góry, do DCR-u, do Gambitu, informowaliśmy, podawaliśmy numery telefonów, także chaosu jakiegoś takiego nie było.
Dzisiaj mówimy o tym, że być może wkrótce, że za kilka dni przychodnia w Lubawce otrzyma akredytację i przyjadą te pierwsze szczepionki. Jak będzie wyglądał ten proces zapisywania się? Czy dzisiaj możemy już o tym mówić, czy to po prostu jest jeszcze totalna abstrakcja i nie powinniśmy o tym mówić, żeby nie mieszać po prostu mieszkańcom?
Myślę, żeby nie mieszać. Jeżeli już to, jak już będziemy mieli konkrety, konkretny harmonogram, będą sloty, będzie to wszystko już ułożone, wtedy będziemy mogli rozmawiać konkretnie co, kiedy i jak.
Okej. Mamy też taką sytuację, że tak naprawdę pani pacjenci, czyli pacjenci, którzy są zadeklarowani w SPZOZ-ie w Lubawce, czy w innych gminnych, w placówkach, które są na terenie gminy Lubawka, no dzisiaj mają do wyboru 3 punkty szczepień. Mówimy o tej grupie pierwszej, czyli seniorów 80+, 70+. Jak tacy seniorzy powinni się przygotować do szczepienia? Czy możemy dzisiaj wydać taki jasny komunikat?
No, powinni odpocząć przede wszystkim, powinni zażyć leki, które zażywają, powinni zjeść lekki posiłek. No i w zasadzie tyle, tam specjalnych przygotowań to szczepienie nie wymaga. Tyle, że należy się spodziewać później pewnych odczynów niepożądanych, ale one są do zniesienia, są o wiele mniej uciążliwe oczywiście od samej choroby i nie dają skutków potem takich, które zostawia COVID-19 w organizmie.
Wspomniała Pani o tych niedogodnościach po otrzymaniu szczepionki. Jakie niedogodności wystąpiły u Pani? Czy to jest tak, że u każdego taki odczyn po prostu wystąpi, czy no?
Ja jestem jakaś inna, bo mnie nic nie wystąpiło.
Okej.
Natomiast zdarzają się tak mniej więcej u połowy pracowników SPZOZ-u coś ktoś zwykle miał, czyli bóle ręki, przez ramienia w miejscu wkłucia były wymioty, była wysoka gorączka, dreszcze, bóle kostno-mięśniowe. Natomiast może być też taki wariant jak mój, czyli w zasadzie nic kompletnie.
I należałoby chyba tutaj zaznaczyć i powiedzieć wszystkim naszym telewidzom, że nawet podanie tej pierwszej dawki nie zwalnia od ostrożności, ponieważ nasza odporność, ona tak naprawdę jest dopiero po drugiej dawce i to też po pewnym czasie.
To jest po pierwsze, to jest takie 60% powiedzmy zabezpieczenia po tej pierwszej dawce, ale są tacy pacjenci z grupy non-respondents, czyli nie odpowiadający odpowiednim poziomem uodpornienia. To też trzeba brać pod uwagę. I nawet jeżeli jesteśmy wyszczepieni dwoma dawkami, to do końca nie wiemy, jaki... Możemy sobie już sprawdzić ELISą później, jaki mamy poziom przeciwciał i mniej więcej zobaczyć, na ile jesteśmy zabezpieczeni, ale ja bym zalecała, mimo tego, że jestem zabezpieczony, ale zalecałabym w dalsze środki ostrożności, a przynajmniej ten dystans, żeby zachować.
Pani doktor, z jednej strony szczepimy, ale z drugiej strony też mamy takie światełko w tunelu, że tak naprawdę albo większość z nas przechorowała już COVID-a, albo po prostu zachowujemy się na tyle odpowiedzialnie, że transmisja tego wirusa została ograniczona. Czy to jest dobry sygnał? Bo dzisiaj tak naprawdę statystyki pokazują o tym, że mamy spadki ilości osób zakażonych.
Ja nie wiem, czy to jest takie miarodajne i nie takie falowanie tylko i wyłącznie, bo ozdrowieńcy posiadają przez pół roku, zdaje się, przeciwciała, a potem można liczyć tylko na pamięć immunologiczną.
Miarodajne.
Poza tym nie zauważyłam, żeby jakby podejście do zachowywania tych środków ostrożności było bardziej dokładne niż wcześniej. Ludzie są po prostu zmęczeni już noszeniem maseczek, zachowywaniem dystansu i tak dalej i tym podobne. Ja to rozumiem, ale to, tak jak kiedyś powiedziałam, no musimy się nauczyć z tym żyć przynajmniej przez jakiś czas.
Pani dyrektor, ilu pani współpracowników, pracowników przychodni powiedziało: tak, chcemy się zaszczepić?
Ja mogę powiedzieć procentowo, tak ilościowo to nie. Około 80%.
Czyli jest to bardzo duży wskaźnik.
Myślę, że tak. Mhm.
Pani dyrektor, na zakończenie mojej rozmowy z panią, czy naszej konferencji, chciałbym się zapytać o sytuację, która dzisiaj ma miejsce w Powiatowym Centrum Zdrowia w Kamiennej Górze. Czy dla was, czyli dla pediatrów, ta sytuacja, która jest w Kamiennej Górze, jest dzisiaj sytuacją uciążliwą? Gdzie dzisiaj tak naprawdę mają się zgłaszać po pomoc osoby, które potrzebują chociażby wieczorem czy w nocy problemów, mają problemy ze swoimi dziećmi, problemy zdrowotne?
To znaczy tak, jest zawieszona działalność oddziału pediatrycznego i noworodkowego, noworodkowego akurat na dłużej niestety, z wiadomych względów, natomiast nocna pomoc powinna działać, bo to jest całkiem odrębny.
No tak, ale zdarzają się takie przypadki, że na przykład z dzieckiem trzeba udać się do szpitala, nie otrzymać tą taką szybką pomoc, ale na przykład trzeba się udać do szpitala, ponieważ rzeczy, które są bardzo poważne. Gdzie dzisiaj wy jako pediatrzy możecie kierować takie dzieci?
No w zasadzie wszędzie, do Wałbrzycha, do Jeleniej Góry, tam gdzie jest najbliżej.
Ale czy ta sytuacja jest dzisiaj dla was, dla lekarzy, właśnie pediatrów, taka troszeczkę uciążliwa?
Oczywiście, że tak. Jeżeli jest coś tak, jakiś problem, który trzeba rozwiązać szybko, coś, co bardzo niepokoi, trzeba szybko dziecko przetransportować na oddział i udzielić mu pomocy. No to jest bardzo niekomfortowe, bo no to ta droga się wydłuża generalnie, a tutaj ten oddział jednak był bardzo pomocny. Mam nadzieję, że wróci do działalności, że to tylko chwilowe perturbacje i tam się to wszystko poukłada.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.